Cześć, tu Kasia Sielicka, Twoja lektorka angielskiego online. Dzisiaj opowiadam Ci o najczęstszych błędach popełnianych przez Polaków mówiących po angielsku i są to błędy w kategorii e, słownictwo. Błędy w innych kategoriach będę omawiała w kolejnych live'ach, na które Cię serdecznie zapraszam. E, inspiracją do tego live'a jest przede wszystkim moja wieloletnia praca e, z Wami e, jako uczniami, e, to jakich błędów na co dzień słucham i na co dzień setki razy poprawiam i to, które błędy najbardziej Wam przeszkadzają w skutecznej komunikacji. Mówicie coś innego, co byście chcieli powiedzieć, albo w ogóle nie jesteście rozumiani, więc to są takie najpoważniejsze. Jeśli interesuje Was więcej takich podchwytliwych słówek, to stworzyłam dla Was kurs słownictwa angielski w biegu, właściwie trzy kursy na trzech różnych poziomach zaawansowania, w których takich słówek jest dużo, dużo więcej, dużo więcej uwag, przykładów, zastosowań i też podpowiedzi, jak takich błędów unikać i jak się skutecznie komunikować po angielsku z pewnością siebie. Więc tak jak obiecałam, dziś dwadzieścia najczęstszych. Podzieliłam je na poziomy zaawansowania. Na poziomie B jeden sześć słówek, poziomie B dwa Upper Intermediate siedem i poziomie C jeden, moim ulubionym, w którym się specjalizuję, zaawansowanym, również siedem słówek. Ok, to zaczynamy. Takie podstawowe słówka, których, z którymi często macie problemy na poziomie Intermediate B jeden, to po pierwsze słówko na znajomego. Okay? I tutaj było to ostatnio na fanpage'u, świetnie sobie poradziliście. Znajomy kolega, chcecie powiedzieć colleague, a tymczasem colleague to jest współpracownik, a znajomy to friend. I tutaj macie wątpliwości, dlaczego friend to znajomy, a nie przyjaciel, bo przyjaciel to best friend. Okay? Więc to są różne słówka. Więc friend, znajomy. Ok, kolejne słówko, drugie, z którym macie problemy, to słówko student. I jesteście przekonani, że słówko student to wyłącznie student, a tymczasem nie, słówko student znaczy również uczeń, więc może być primary school student, secondary school student, high school student, university student. Macie tendencję do używania słówka pupil, które jest używane, ale to jest głównie do dzieci i nie jest to powszechne słowo na uczeń. Trzecie słówko, o którym już wspomniałam, to colleague, że colleague to współpracownik, a nie kolega, czyli friend, to już było. Czwarte to posiłki.
Często mówicie, że w środku dnia macie dinner, obiad. Okay? Tymczasem dinner, posiłki po angielsku e, nazywają się w zależności od pory, kiedy je jemy. Czyli breakfast nie mamy problemu, ale potem koło trzynastej jemy lunch. I nie ma znaczenia, czy na ten lunch mamy kanapkę, czy trzydaniowe coś. To jest nadal lunch. I później siedemnasta, osiemnasta jemy dinner. I znowu nieważne, co jemy na ten dinner, to jest dinner, kolacja, jeśli chodzi o porę e, spożywania. E, piąte słówko z poziomu B jeden to apartment. Z tym też macie problemy, e, ponieważ słówko apartment to jest po prostu amerykańskie słówko na flat, czyli mieszkanie. To jest American English, flat, mieszkanie. To nie jest apartament. Przy okazji e, też e, chyba mamy semantic shift, przesunięcie znaczeniowe polskiego słowa apartament. Po polsku apartament dotychczas znaczyło dwa albo trzy pokoje razem w hotelu. Apartament hotelowy i to jest hotel suite. Hotel suite. Natomiast teraz, zwłaszcza firmy deweloperskie, reklamują mieszkania jako apartamenty, więc w tym momencie wchodzi nam to amerykańskie znaczenie. Więc apartment to wcale nie jest bardziej luksusowe mieszkanie, to jest po prostu mieszkanie, słówko amerykańskie. I ostatnie słówko z tego poziomu. Często mówicie I have twenty fingers, mam dwadzieścia palców, a tymczasem fingers to są te tutaj, a te paluszki u stópek to są toes. Więc wychodzi na to, że macie po cztery dłonie i dwadzieścia palców u dłoni. So fingers and toes. Ok, poziom B dwa, kochani, upper intermediate. Jakie błędy popełniacie na tym poziomie? Po pierwsze, jeśli chcecie powiedzieć na wsi, to często mówicie in the village. Okay? Tymczasem wyrażenie in a village znaczy w wiosce. So he doesn't live in a city, he lives in a small village. Okay? W wiosce. I to jest ok. Natomiast jeśli chcecie porównać życie w mieście z życiem na wsi, to mówicie in the city and in the country. Okay? I to jest dużo częściej używane. In the country, na wsi. Eee, drugie słówko z poziomu B dwa to słówka fun i funny. Często mówicie it was funny, kiedy chcecie powiedzieć, to było e, zabawne, to była dobra zabawa, dobrze się bawiłem. Tymczasem funny znaczy śmieszne. A jeśli chcecie powiedzieć, że to była dobra zabawa, to it was fun. I went to a disco, it was fun. Jeśli disco was funny, to ktoś opowiadał dowcipy na tej dyskotece.
Trzecie e, słówko to actually. Actually to kolejny false friend, nie znaczy wcale aktualnie, tylko naprawdę. So I don't hate you. Actually, I love you. Eee, to jak powiedzieć aktualnie po angielsku? Currently. Currently. Eee, czwarte słówko to preservatives. Preservatives. I preservatives to wcale nie są e, prezerwatywy, tylko konserwanty. Yeah? You have preservatives in food. Konserwanty w jedzeniu. To jak powiedzieć prezerwatywy? Condoms. Condoms. Mhm. Ok, piąte słówko z tej kategorii to parking, polski parking. Często mówicie I, uh, there is a big parking. Tymczasem parking po angielsku oznacza parkowanie. Natomiast miejsce do parkowania to albo w brytyjskim angielskim car park, albo w amerykańskim angielskim parking lot. Okay? Więc uważajcie z parkingami. E, szóste słówko tutaj to e, sałata i mówicie salad. Salad to sałatka, czyli mieszanka różnych warzyw, różnych innych składników. Natomiast sałata, taka zielona liściasta, która jest często składnikiem sałatek, to lettuce. Lettuce, ok? I siódme, macie problemy z szefem w pracy, próbujecie mówić chef, chief, tymczasem szef w pracy to jest boss, ok? Boss. Chef to jest główny kucharz w restauracji, a chief to jest na przykład mechanik na statku, spec od jakiejś wąskiej dziedziny. Nie używa się tego słówka często, ok? Więc szef, boss. Ok, i mój ulubiony poziom C jeden. E, Obiecałam Wam dwadzieścia słówek w dziesięć minut i uda się, ponieważ jak wiecie, moim mottem jest oszczędzanie Waszego czasu przy nauce angielskiego. Siedem słówek zaawansowanych, które Wam się mieszają. E, Po pierwsze, dwa słówka damage i damages. Okay? To zwłaszcza dla prawników e, ważna uwaga. Damage to szkoda, a damages to odszkodowanie. So there was a lot of damage, były duże, były duże szkody, uh, and uh, there were huge damages, były uh, ogromne odszkodowania. Okay? Dla prawników gigantyczna różnica w znaczeniu. Uh, drugie słówko to self-conscious. Uh, I self-conscious wydaje Wam się, że to znaczy pewny siebie, a to wcale nie znaczy pewny siebie, to znaczy dokładnie odwrotnie. Self-conscious uh, to nieśmiały, zwłaszcza w wystąpieniach publicznych. Pewny siebie to self-confident, albo self-assured, albo po prostu confident.
E, ok, trzecie słówko, z którym macie problemy, to mobbing. I mobbing to jest słówko, które weszło niepoprawnie do języka polskiego, w sensie z przesunięciem semantycznym. Jeszcze włoski to odziedziczył biedny niepoprawnie. Po polsku mobbing używa się w kontekście, kiedy boss, kiedy nasz szef nad nami się znęca. Tymczasem po angielsku mob to jest wściekła grupa ludzi. Mafia to też jest mob. Więc mobbing to jeśli grupa ludzi jest przeciwko nam. Na przykład wszyscy współpracownicy się uwezmą na nas. Natomiast szef, jeśli szef nadużywa swojej pozycji władzy, to jest to bullying. Bullying, ok? Więc z Polakami się dogadacie z tym mobbingiem, natomiast z native'ami się nie dogadacie. I ze wszystkimi innymi narodowościami oprócz Włochów też się nie dogadacie. E, czwarte słowo to politics i politicians. Politycy to politicians, a polityka to politics, ok? Też tutaj macie dużo problemów, dużo e, załamań komunikacji następuje w tym kontekście. A piąte słówko to proposal. I jesteście przekonani, że proposal to propozycja, tymczasem nie. Proposal to wniosek, to taki bardzo formalny wniosek. I have a proposal, chciałabym zgłosić wniosek. Hmm? Zwykle potrzebuje się słowa suggestion. I have a suggestion. Mam propozycję. Okay? E, przedostatnie słówko to e, słówko na e, projekt, na przykład projekt mieszkania, projekt sukienki. I chcecie powiedzieć project, tymczasem nie, to nie jest project, to jest design. Design. So the design for our new flat, a design for new clothes. Project to jest przedsięwzięcie, a project at work. We are making a new campaign. It's a new project. Okay. I ostatnie tutaj macie problemy z receptami. Recepta, e, chcecie powiedzieć receipt. Tymczasem receipt to jest paragon. Okay? Recepta to prescription. Okay? Prescription. Przy okazji Wam się tutaj jeszcze miesza przepis kulinarny, recipe. Recipe. Ok, słuchajcie, tak jak obiecałam, zmieściłam dwadzieścia słówek w dziesięć minut w Waszym czasooszczędnym angielskim. Jeśli macie pytania, to piszcie tutaj. I więcej takich słówek, więcej podchwytliwych, trudnych słówek, które Wam się mieszają, jest w moim kursie Angielski w biegu. Macie tutaj linka do poziomu C jeden, poniżej wkleję linki do poziomów B jeden i B dwa. Kurs jest na trzech różnych poziomach zaawansowania i tylko teraz, tylko do końca marca jest w specjalnej mini cenie, siedemdziesiąt siedem złotych za poziom lub dwieście siedem za wszystkie trzy poziomy i tylko do końca marca, e, powiedziałam do końca lipca przed chwilą? Być może. E, tylko do końca marca jest w specjalnej minicenie i tylko do końca marca dorzucam też prezent, e, poziom C jeden w wersji audio. Zupełnie odrębny kurs, który jest sprzedawany też osobno, ale możesz go dostać gratis. Dawajcie znać, co Wam się najbardziej przydało. Jeśli ten film Wam się przydał, Wam coś rozjaśnił, to udostępniajcie go swoim znajomym. Dzięki i do zobaczenia.